Małżeństwo wraz z synem zamieszkuje na wsi, gdzie zostają terroryzowani przez kobietę obsesyjnie interesującą się ich dzieckiem.
I'm not going crazy. I'm not crazy.
Dzisiaj powiem wam o filmie Paula Sotera. Był on zarówno reżyserem, jak i scenarzystą i napisał taki właśnie film, który przed chwilą wam zarysowałem, czytając po prostu opis z Filmweba, bo jest to dosyć prosta droga do tego, żeby wam zarysować mniej więcej właśnie co się będzie działo w takiejże produkcji. Jest to horror z roku dwa tysiące trzynastego, który ostatnio sobie obejrzałem z takim dosyć pozytywnym nastawieniem i faktycznie się nie zawiodłem. Od razu powiem tak, jeżeli chodzi o same aktorstwo, realizację i fabułę, to jest ona co najwyżej niezła. Aktorstwo to nawet wręcz bym powiedział, że średnie. Natomiast był to film, był to horror, który spodobał mi się z tego względu, że rzadko dzieje się tak, że jest coś w stanie mnie przestraszyć, albo wiecie, skupiam się na jakiejś scenie i już powoli coś tam się zaczyna dziać, już wiem, że za chwilę jebnie jakiś jumpscare. I faktycznie ta scena, te sceny budują takie napięcie, że miałem czasami ochotę odwrócić wzrok od monitora, bo już tak dużo było tego napięcia i wiedziałem, że ten jumpscare w końcu jebnie. Po prostu byłem świadomy tego, że mogę się przestraszyć. Także na samym początku o tym mówię, bo moim zdaniem to się najlepiej w filmie udało. Buduje świetne napięcie, które jest wygenerowane również za pomocą dobrze dobranej muzyki.
I just can't imagine raising a baby in this city.
And Alex is cool with it?
My man won't be with us too much longer.
Tak jak już powiedziałem na samym wstępie, mamy tutaj rodzinę, jest ojciec, matka i mają małe dziecko, przeprowadzają się do domu na wsi. Jeżeli chodzi o sam film, to rozpoczyna się taką sceną snu chyba w zasadzie, w której właśnie matka wyobraża sobie tę kobietę, która przychodzi do jej domu i bierze to dziecko na ręce i raptem znika. Ale to chyba był w sumie sen i nie do końca wiadomo, o chuj z tą sceną chodzi. Być może wyobraziła sobie, co się będzie działo, jak już się przeprowadzą. Chociaż nie wiem, na jakiej podstawie do końca, także ta scena nie za bardzo oddała jakby... nie za bardzo została może po prostu wyjaśniona. W każdym razie, jak już się tam przeprowadzają, to oczywiście wiadomo, zaczynają się jakoś tam adaptować do tego domu, rozpakowują się i tak dalej. Trochę jak w Naznaczonym w sumie miałem takie skojarzenia. Natomiast jak już przychodzi faktycznie do takiego wątku tutaj głównego, czyli do tej kobiety, która zaczyna się obsesyjnie interesować ich dzieckiem, to ciężko jest wywnioskować, czy ona naprawdę jest taką zwykłą, realną, rzeczywistą postacią, czy jest to tylko i wyłącznie wyobraźnia naszej matki, w sumie ojca też, bo mu dobrze odpierdala już w pewnej części filmu.
I nie wiemy właśnie, czy ta kobieta po prostu przychodzi, bo jest jakaś jebnięta i chce te dziecko jakoś, nie wiem, tak jak tutaj opis mówi, chociażby steroryzować i się nim zainteresować w taki nienaturalny, chory, niezdrowy sposób, czy po prostu jest to wyobraźnia naszej przemęczonej matki i trochę zdenerwowanego ojca tym, co się w ogóle dzieje i tym, jak ta matka się zachowuje, bo jednak u niej bardziej jest to zarysowane i od niej więcej wychodzi inicjatywy w kwestii tego, że coś się dzieje w domu złego.
I just want to make sure you're okay with this. If you're having any doubts at all, just let me know. I love you so much.
Po raz drugi muszę zaznaczyć, że ten film mocno przypomina mi Naznaczonego. Mimo że jest tu inna konwencja, inna historia, to jednak to jest taka minimalna być może inspiracja, chociaż no nie jestem pewny, tak, nie znam twórców tego filmu, ale w pewnym sensie mam wrażenie, że podobieństwa tutaj zachodzą, chociaż są dużo gorsze, znaczy dużo gorsze, realizacja jest dużo gorsza i aktorstwo jest dużo gorsze, fabuła również. O tym straszaku, o tym horrorze nie będę za dużo mówić, ponieważ tak naprawdę jest tutaj jeden, jedyny główny wątek, który skupia się właśnie na tej rodzinie, rodzinie i na tym dziecku. I w międzyczasie próbują nas tutaj twórcy straszyć i budu- budując naprawdę dobre napięcie, po prostu to im się udaje. I chyba tak naprawdę to jest <laughs> jedna z większych zalet, bo tak jak już mówiłem wcześniej, zazwyczaj jest tak, że oglądam jakieś filmy i czekam na te sceny takie, które mają mnie wystraszyć, mają zbudować te napięcie, ten niepokój i finalnie się po prostu śmieję z tego, co się wydarzyło na ekranie. A tutaj tak nie było, naprawdę dosyć mocno się wczułem i jakoś nie było mi do śmiechu, także dzięki temu, że udało twórcom się mnie w miarę przestraszyć i zbudować świetne napięcie, no to jest to na pewno jeden z ciekawszych horrorów, które mogę wam polecić. Natomiast tak jak mówię, to tutaj chodzi o kwestię strachu, a nie o kwestię właśnie świetnej fabuły czy realizacji, która w sumie nie jest jakaś zła, natomiast jest co najwyżej nieźle, tak jak wspomniałem na samym początku.
We can't live like this with Tanner not sleeping.
We'll get rest. I mean, how long can this last?
Oczywiście nie zabraknie tutaj również konfliktu pomiędzy naszymi głównymi bohaterami, którzy się kłócą, którzy nie mogą się za bardzo dogadać w kwestii wychowania tego dziecka. Matka tam zrzuca na ojca winę, że on robi coś źle, że on w ogóle nie powinien się zbliżać do tego dziecka, że ona wszystkim się zajmie sama. On jest oczywiście przez to wkurwiony. No i tak naprawdę nie mogą się w ogóle wyspać, nie mogą odpocząć, bo to dziecko całą noc płacze, co, ciągle ich budzi i ta matka jest tak zjebana po prostu w takim sensie, że jest niewyspana i zmęczona, że ona naprawdę w, w pewnym momencie traci świadomość, czy to, co się zaczyna w tym domu dziać, to jest tylko i wyłącznie właśnie jej wyobraźnia i efekt tego zmęczenia, czy jednak coś się faktycznie tutaj niepokojącego wydarzyło i próbuje to jakoś na swój sposób zinterpretować, ale w pewnym momencie już nawet ma takie luki w pamięci, że coś się wydarzyło, a ona Ło, co się stało? Nie wiem, o co chodzi. I ten ojciec tak naprawdę też. Także my jako widzowie mamy drobny problem z, też z dowiedzeniem się tak naprawdę, z wywnioskowaniem, czy to jest tylko i wyłącznie taka schizowata jazda wykreowana w scenariuszu, czy jednak to fizycznie ma miejsce w tym filmie. Także tutaj myślę, że całkiem dobrze jest się pozastanawiać i porozkminiać ten film, ale w zasadzie na końcu w pewnym sensie wykładają nam to na tacy. Chociaż jeżeli by się tak bardziej zastanowić nad tym zakończeniem tejże produkcji, no to nie do końca jest jednoznaczna. Natomiast raczej myślę, że większość widzów zinterpretuje to tak jak ja. Ale nie mogę wam zdradzić, bo <laughs> powiedziałbym po prostu wam, jak się ten film kończy, a nie chcę tego robić. No, to jest recenzja, nie streszczenie, tak?
You don't think there's something wrong with this place, do you?
Także podsumowując, jeżeli chodzi o aspekt budowania napięcia i strachu, to jest naprawdę bardzo dobrze. Tutaj byłem zadowolony pod tym względem, jeżeli chodzi o tenże horror. Także jeżeli widzieliście Dark Circles z roku dwa tysiące trzynastego, to napiszcie, jak tam oceniliście, a jeżeli nie, no to polecam wam do obejrzenia.
I don't know if I can stand much more of this. I need to sleep.
I'm losing it too. They say people start to hallucinate.
Ode mnie jest to zdecydowanie sześć na dziesięć, ze względu na te sceny, które powiedziałem, czyli głównie strach i napięcie, które ten film potrafi wygenerować. Jeżeli chodzi o resztę, było przeciętnie albo nieźle, także nie ma tutaj co zawyżać. Jest to zdecydowanie taka szósteczka, czyli całkiem niezłe kino. Na dzisiaj to było na tyle, króciutko i na temat. Na razie.